Dzień dobry, dzień dobry. Mamy środę, piątą trzydzieści i minus jeden stopień. Tak, temperatura, słuchajcie, zaskoczyła mnie. Zobaczymy, czy trzeba będzie skrobać szybę, czy nie. Jeszcze nie patrzyłam, co by się nie denerwować. Ja już, słuchajcie, po Easy Block. Teraz jeszcze chwilę ogarnę coś w kuchni i zabieram się za śniadanie. Dzisiaj bułka wieloziarnista z Lidla, do tego sałata, kiełbasa fuet, czy nie wiem jak tam się ją wymawia. W Lidlu jest teraz na nią promocja w lodówkach, bo ta kiełbasa, która leży na półkach, to jest droższa, a ta w lodówkach jest tańsza. Ta sama nazwa, a, ale dobra. I do tego jeszcze pół awokado. Ostatnio w awokado się zakochałam. Jakby ktoś nie wierzył, to tutaj już kolejne e, również z Lidla, słuchajcie. Teraz jak się weźmie właśnie takie opakowanie, e, ono ma, nie wiem, pięćset gram, pięćset gram, e, są tutaj cztery awokado, e, to sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a normalnie to opakowanie kosztuje bodajże dwanaście złotych, więc o połowę taniej. Zresztą osoby, które kupują awokado, wiedzą, jakie są ceny. Potrafią być za osiem złotych za sztukę, pięć złotych. Ja ostatnio trafiłam właśnie te, które mam tutaj za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. A i wiem, że od dzisiaj, dzisiaj tak jest środa, w Polo powinny być właśnie awokado po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tutaj wzięłam całe opakowanie, ponieważ ono jest twarde i troszeczkę dłużej mi poleży. Kiedy przychodzisz przywitać się z Luncią i przy okazji sprawdzić, czy wszystko ok. O, tam, tam jest sobie sarenka, bo mnie zauważyła. Nie wiem, wy z tej strony nie będziecie widzieć, e, ale, znaczy z tej odległości, ale idzie sobie. Także powiem Wam, że ja założyłam, wyszłam na krótki rękawek e, przed dom i jest chłodno. Tak jak Wam pokazałam, było minus jeden z samego rana o piątej trzydzieści. Teraz mamy gdzieś siódmą, e, siódmą z minutami i jest chłodno, <laughs> więc ta bluza jednak by się przydała, ale mówię, słonko świeci, więc pewnie się już troszeczkę ociepliło. E, także tak, ja zmykam do Torunia, a z Wami pewnie połączę się później. Życzę oczywiście już zawczasu e, wszystkiego dobrego. I pogoda, słuchajcie, zaczyna się robić coraz ładniejsza. Zobaczcie w ogóle. A tu mi ptak narobił, ale już rzepak pięknie zaczyna kwitnąć. Co prawda z tego co wiem, to w Niemczech e, o wiele szybciej on zaczyna kwitnąć i, i jest bardziej żółty, tak jak magnolia. Mm, ale zobaczcie, no. Żeby człowiek nie wyszedł i nie wiedział, że wieje wiatrzycho, no to pomyślałby, że idealna pogoda.
I na szybko, słuchajcie, zakupy z Dino za czterdzieści osiem złotych. Po prostu e, wszystkie praktycznie produkty, które tutaj mam, są w promocji. Jeżeli byłyby po normalnej cenie, to zapłaciłam znacznie więcej, także jedziemy. Nie ma tego dużo, bo to takie podstawy tutaj tylko z Dino właśnie. Resztę zakupów zrobimy w Biedronce i w Polo, ale nie wiem, czy to jeszcze dzisiaj, czy może jutro, także dobra, jedziemy. E, cebulka smażona. Teraz w Biedronce nie zauważyłam, żeby była ta cebulka. Zawsze kupowałam w Biedronce. Przerzuciłyśmy się teraz na tą z Dino. Też jest zjadliwa. Także cebulka do tego mleczna kanapka sztuk trzy. Te paluchy takie snaki serowe też przez jakiś czas nie było w Dino. Fajna alternatywa nawet jak w drogę. Znaczy jak jest bardzo ciepło, to lepiej, żeby to było gdzieś w chłodnym miejscu, bo to się szybko topi. Znaczy topi, takie wiecie, miękkie się strasznie robi. Do tego lody takie wodne. Ja wiem, że to szału nie robi, no ale też, żeby wiecie, w razie czego na szybko mamy ochotę na coś zimnego, to sobie wciągniemy takiego loda. E, tutaj taka mała paczka płatków, takich poduszeczek. Też fajnie, można, wiecie, w drogę, można zalać to mlekiem, można zjadać same. Fajna sprawa. E, Nim dwa. E, do tego ananas w plastrach, bo już za mną też chodził ostatnio. Zjadłyśmy całą puszkę. Świeży, no okej, jest spoko, ale jak mamy obierać i dużo wyrzucić, to chyba myślę już lepiej, lepsza alternatywa w plastrach, chociaż no wiadomo, cukier i tak dalej, no ale dobra. Do tego słuchajcie, sok pomarańczowy. Ten sok pomarańczowy jest świetny. Ja patrzyłam, o, tu możecie sobie zobaczyć na skład, jeżeli ktoś by chciał. E, naprawdę bardzo dobry. I do tego słuchajcie, trzy, sześć, dziewięć takich e, chrupek pojedynczych. Tutaj mamy fromage, a tutaj jakieś takie zioła, italiano, bazylia i inne takie. Teraz jak się weźmie, w ogóle te soki jak się weźmie w Dino dwa, to jest taniej. Chyba trzy pięćdziesiąt wychodzi za jeden. A te chrupki, te snaki, słuchajcie, jak się weźmie trzy, to wychodzi dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. One normalnie kosztują złoty chyba czterdzieści, a przy trzech sztukach po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Też fajna alternatywa, nawet w drogę czy coś, wiecie. Jeden chrupek zjadamy, wyrzucamy, chociaż cenowo to wygląda średnio, no ale czasami tak jest. No i ja za chwileczkę zabieram się za drugie śniadanie. Owsianeczkę, ale to już nie z Dino. I kociaki, słuchajcie, w akcji. Ale kociaki w akcji, nie?
Horus, Ozyrys, dzień dobry, przywitasz się. No i Anubis, Anubis. Ci, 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 ci. No, no, jeden się położył, drugi się położył, wszystkie trzy leżą. Ten to, o, o, zobaczcie. Po brzuszku, po brzuszku. A on się daje głaskać wszędzie, nie? Nie masz problemów. Ty to gorzej, prawda? Ty to trochę gorzej. Anubis. Anubis się obraził, poszedł sobie. A jaki czarny jest. Mm, jaki dzielny. A wy to co, jakąś taką pozę macie? Ja nie wiem. Co to za poza jest? Wygrzewamy się na słoneczku. Tak jak był haul z Dino, to jeszcze będzie taki Torimpex u nas taki spożywczy, ogólnospożywczy. Do tego Biedronka i Lidl. Tak, także chrupki krokodylki, które też już Wam niejednokrotnie pokazywałam. Z Lidla wzięłam taki groszek ptysiowy. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy on się sprawdzi tak samo jak tamten, co zawsze biorę, jak robię karpatkę, ale naszło mnie na taką karpatkę. Krem mam, więc myślę, że zrobię. Tu akurat, akurat wafelki z Carrefoura, ale to e, dostałam od mamy, także e, zostało mi wrzucone. E, mus z Biedronki, jabłko, wiśnia, rokitnik. Tutaj mam jeszcze z takiego sklepu właśnie tego Torimpex, oni mają e, te musy. E, tutaj mam następny jabłkowy, jabłko truskawka, e, tu jest jabłko brzoskwinia, mm, tutaj jest też jakiś e, jabłko, wiśnia, truskawka. E, Z Lidla soczki pomarańczowe, do tego kleik ryżowy. Wzięłam ostatnie dwa, jeden bratu zostawiłam, drugi wzięłam dla nas, także będziemy miały na weekend. Pita, tak. E, już teraz. Tak, także sprawdzę sobie tą pitę, bo powiem Wam, że tą, którą ostatnio kupiłam i Wam chyba, nie wiem, czy pokazywałam, e, ta mniejsza, pita grecka cztery sztuki, to ta jest do kitu, szczerze powiedziawszy, ponieważ, e, a, bo to się na górę, a ja e, w sumie rozcięłam, bo to można bez problemu rozciąć, ona jest szeroka i wiecie, napchać jak kebaba zrobić swojego domowego, a to jak ja rozcięłam, to były takie cieniutkie, a więc trzeba było całe rozkroić, a fajnie to się przypieka i jak na coś nakładamy, tylko że później kiepsko się z tego je. Także mamy tutaj taką pitę z Lidla, jeszcze soki pomarańczowe, jak się wzięło dwa, to wychodziło jakoś taniej. Tutaj mam jeszcze z Carrefoura takiego rogala serowego. Jak wiecie, ja zawsze biorę tą margaritę, czy jak to tam się mówi, te bułki takie okrągłe, ale rogal Prawie, słuchajcie, złotówkę tańszy. A że serowy, to mówię, dobra, jutro młodzież nie idzie do szkoły, to można wziąć, to też do podziału będzie. Tutaj w słoiczku, słuchajcie, mam też przemyconą figę w syropie od mamy. Otworzyła właśnie puszkę i się śmiałam nawet, że szkoda, że mi nie powiedziała szybciej, że ją ma, bo bym kupiła ser camembert, zrobiła sobie na kanapki, także będzie testowane, bo takiej w syropie figi nie jadłam, także zobaczymy. I teraz jeszcze masełko, osełka jakaś, tutaj miks tłuszczowy do smarowania. Co tu jeszcze mam? Z Lidla maliny, bo były teraz tańsze, chyba po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc malinki. Makaroniki, które będzie trzeba zjeść, bo są do trzydziestego. One były po jedenaście złotych, normalnie kosztowały chyba piętnaście czy sześć, piętnaście chyba złotych. E, także no ja wiem, że one są do trzydziestego, do niedzieli, dzisiaj mamy czwartek, e, więc, e, więc jeszcze, jeszcze zdążę je zjeść. Mm, Z Lidla również mam szparagi, podzieliłam się z mamą na pół, e, pół kilo e, szparagów jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. My się, tak jak mówię, podzieliłyśmy na pół. Planuję zrobić w szynce i ewentualnie na to jajko sadzone, albo po prostu zrobię taką ala zupa krem. No zobaczymy jeszcze, co tam ciekawego. Ręczniki z Biedronki, a tu masełka są dwa. Ręczniki Queen z Biedronki, słuchajcie, jak się weźmie dwa, to wychodzi dyszkę dziesięć pięćdziesiąt czy coś, coś w ten deseń, dziesięć z kawałkiem za sztukę. Myślę, że się opłaca, bo normalnie te ręczniki są chyba dużo droższe. Też wzięłam z mamą na pół i się podzieliłyśmy. A tutaj nie jest majonez, tylko jest sałatka. Z, dzisiaj jeszcze właśnie robiłam z mamą, jak przyszłyśmy z zakupów, ryż, kurczak, gotowana pierś z kurczaka, ananas, kukurydza, rodzynki, majonez, sól, pieprz do smaku. Można dać też pomieszać majonez z jogurtem naturalnym, to będzie wersja taka bardziej fit. No i tak. I sałateczka, bo już za nami chodziła, jak szłyśmy na zakupy, to się śmiałam i dzwoniłam do taty, żeby ugotował ryż. Mówię, jak przyjdziemy, to ryż już będzie w miarę ostudzony, bo zawsze ryż najdłużej się studzi. Bynajmniej ja tak mam i, i takie odnoszę wrażenie. Pierś była już ugotowana, także voila, i jest y, sałatka. I tym y, akcentem pożegnam się z Wami w dniu dzisiejszym. Y, następne zakupy pewnie gdzieś tam w sobotę, bliżej, bliżej soboty, no bo później y, ta majówka. Chociaż wiecie, sobota, niedziela też sklepy jeszcze pootwierane, później drugiego też sklepy pootwierane, więc nie ma co szaleć. Zresztą my nawet tak nie szalejemy, ja jedynie w sobotę dokupię mleko, bo już się zaczyna powoli kończyć, więc takie wiecie, pieczywo, nic konkretnego tak naprawdę. Także tym akcentem pożegnam się z Wami. Ja za chwileczkę przygotowuję, yy, znaczy będę robiła obiad i tak myślę, że właśnie wykorzystam tę pitę i zrobimy sobie takie kebaby. Yy, chyba że może coś innego jeszcze, ale to za chwileczkę obmyślę. Yy, I cóż, ja gorąco Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Ja Wam życzę cudownego popołudnia, wieczoru, poranka, w zależności w jakiej godzinie będziecie zaglądać do mnie. Oczywiście dziękuję tym osobom, które są ze mną, które mnie odwiedzają, które subskrybują, które komentują, które odzywają się do mnie w wiadomościach prywatnych. Z całego serducha Wam za to dziękuję. I cóż, my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa, pa!